Dzień dobry, witam wszystkich zwolenników piosenki o Warszawie i nie tylko, bo i patriotów, którzy szanują Warszawę jako stolicę Polski, a także telewidzów nowej polskiej telewizji TVP-AS, która powstała na potrzeby festiwalu. Wspomnę tylko, że polskiej telewizji dawno już nie ma. Znajdujemy się w studio festiwalowym piosenki o Warszawie, gdzie będziemy nagrywać wszystkie informacje związane z festiwalem oraz wywiady z kapitułą festiwalu, z gwiazdami estrady z tamtych lat, a także z przyszłymi gwiazdami, zwycięzcami castingów finału festiwalu. Krótko opiszę genezę powstania festiwalu, jak będzie przebiegał festiwal. Z uwagi na to, że jestem artystą, muzykiem, patriotą, zauważyłem w latach 90. po transformacji z jednej komuny w drugą, iż epoka pięknych piosenek o Warszawie całkowicie obumarła. Dlaczego? To wyjaśniam na blogu mojej partii, którą też założyłem, gdyż, jak wspomniałem wcześniej, jestem patriotą i przez to, że nie znoszę wyzysku, ignorancji, dyskryminacji, poniżania, przemocy i obłudy. Jestem dobrym obserwatorem i słuchaczem, więc nie mogłem w latach 90. zauważyć, że bardzo rzadko w radiu i telewizji można było usłyszeć piosenkę o Warszawie. Powiem tylko tyle, że dzisiejsza komuna rządząca nie chce, aby Warszawa była w ogóle stolicą, a nawet żeby Polska miała stolicę. I tak po obserwacji rynku muzycznego w latach 90. postanowiłem w 2003 roku założyć Festiwal Piosenki o Warszawie. Poprzez Fundację imienia Andrzeja Zauchy, którą założyłem w 2002 roku, poczyniłem niezbędne kroki, aby uruchomić ten festiwal. Przez okrągłe 2 lata, czyli 2003 i 2004, bardzo ciężko pracowałem. Szukałem sponsorów i udało mi się ich znaleźć, a nawet wystąpiłem w TVP2 wraz z kapitułą festiwalu. Jak się potem okazało, była to tylko mistyfikacja, tak zwana podpucha na odczepne, bo nie wypadało im odmówić, gdyż Warszawa to stolica Polski. Nie udało mi się ta organizacja w tamtych latach, jak oznajmił mi znany artysta ze świata show biznesu, bo nie jestem Żydem i nie mam zaplecza.
Przez wiele lat analizowałem te jego słowa zaplecze, aż do tej pory i już wiem, co znaczy te jego słowo zaplecze. To nic innego jak mieć władzę. Od zaprzestania w tamtych latach organizowania tego festiwalu musiałem ciężko pracować do obecnej chwili, aż w końcu jakąś tam władzę mam. Nie mam na taką skalę, jak póki co mają Żydzi, ale mam. Mam partię, którą za wszelką cenę chcą zdelegalizować. Mam gazetę Kurier Słowiański oraz mam swoją telewizję TVP-AS. Telewizja asekuracyjna słowiańska, co prawda internetowa, ale mamy i możemy propagować stolicę Polski, Warszawę, a także promować przyszłych artystów w naszej telewizji. Będziemy się asekurować, gdyby prezes TVP-AS Juliusz Braun nie przydzielił godzinnej emisji programu związanego z festiwalem. Kilka słów powiem o organizacji tego festiwalu. Festiwal będziemy organizować etapami i to pierwszy etap i kolejne będą pod hasłem przykładowo artyści Podkarpacia dla stolicy i o stolicy, a następne artyści Małopolski i tak dalej, i tak dalej. Będziemy organizować castingi w każdym powiecie, zaczynając pierwszy etap od Podkarpacia. W naszym festiwalu może wziąć udział każdy, bez względu na pochodzenie. My wylansujemy każdego, kto ma głos, talent i wszelkie umiejętności muzyczne. W kapitule festiwalu zasiadają znane gwiazdy estrady Andrzej Rusiewicz, Andrzej Cierniewski, Edward Hulewicz, Tadeusz Woźniakowski i ja jako założyciel festiwalu. Zapraszam do kapituły festiwalu inne gwiazdy z tamtych lat. Dziękuję za oglądanie naszej telewizji TVP-AS i Festiwalu Piosenki o Warszawie. Do zobaczenia.